Dobra, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj szybkie streszczenie legendy o świętym Aleksym, więc jak się materiał wam spodobał, zostawcie lajka, subskrypcję i jakiś miły komentarz. Więc lecimy. W Rzymie mieszkał Eufemian wraz z żoną Aglais. Długo starali się o dziecko, ale bezskutecznie. Prosili Boga, by dał im potomstwo, no i Bóg dał im syna. Nazwali go Aleksy. Kiedy Aleksy miał 20 lat, ojciec powiedział mu, że chce go ożenić z taką jedną laską. No to Aleksy się zgodził i pojął za żonę dziewczynę z bogatego rodu, królewnę Famianę. Ale coś mu się, styki spaliły w noc poślubną, bo oddał jej pierścionek, powiedział, że on tak naprawdę to nie chce żony, pożegnał się z nią i powiedział, że chce oddać swoje życie Bogu. Famiana powiedziała, że będzie na niego czekać, aż zmieni zdanie. Aleksy opuścił dom, zabierając dużo złota i srebra, które rozdał ubogim. Przypłynął za morze i zamieszkał w pewnym mieście pod kościołem. No i ogólnie to nie było mu łatwo, wiecie, głód, smród i ubóstwo. Zaczęto uważać go za świętego, jednak ten nie chciał sławy i postanowił wrócić w rodzinne strony. Tak tułał się po Włoszech i po 17 latach trafił pod pałac swojego ojca. Dokładnie to zamieszkał pod jego schodami, nie mówiąc ani słowa, że jest jego synem. Nikt go nie rozpoznał, cierpiał jeszcze 17 lat, kiedy poczuł, że śmierć jest blisko, spisał swoje dzieje na liście i zmarł. Wtem rozdzwoniły się wszystkie rzymskie dzwony. Ludzie zastanawiali się, o co biega, jakieś dziecko powiedziało, że dzwony biją, bo żebrak zmarł, który mieszkał pod schodami domu Eufemiana. Dosłownie wszyscy podeszli pod ciało Aleksego. Papież, kardynałowie, a wszyscy chorzy, którzy znaleźli się w jego pobliżu, automatycznie zdrowieli. Chcąc dowiedzieć się, kim jest ten święty człowiek, próbowano otworzyć mu rękę, bo tam coś tam miał w tej ręce. Wielu próbowało, ale udało się to dopiero jego żonie, no i wtedy dowiedziano się, że jest to Aleksy. No i uznano go świętym. No i tak kończy się ta wspaniała rzecz, którą musicie znać na polski. Więc nara.